Antykoncepcja nie ma żadnego związku z alergią. Wyjątkowe sytuacje się zdarzają tylko wtedy, kiedy na składnik tabletki, który jest zupełnie nieaktywny, może być uczulenie, ale tak to antykoncepcja wyjątkowo rzadko się zdarza. To, co ja w swojej praktyce spotkałem, to uczulenie tylko na, na, na klej związany z plastrami antykoncepcyjnymi, ale to też wyjątkowo rzadko, sporadyczne przypadki. Tak to jeżeli chodzi o preparaty, związki chemiczne, które mają działanie hormonalne, no ja przynajmniej nie spotkałem, aczkolwiek mówiły mi o jednym preparacie hormonalnym pacjentki, że reagują na niego dziwnie, tak jakby to było uczulenie, ale podejrzewam, że cena tego preparatu była głównie przyczyną ich dolegliwości.